Ta kurwa rurka jebana. O.
Co ty kurwa tam bierzesz? Chłopie, uspokój się. Seba. Co to, to tak łatwo dostępne jest na ulicy tam? Odpowiedz mi, chłopie, a nie.
Co?
No co ty to tam bierzesz? Z ulicy to bierzesz? To tak jest dostępne?
Dostępne?
No co ty kurwa, jak tak? Od Murzyna czy nie? Bo tam tak właśnie robią. Jak byłem kiedyś, w, w Manchesterze byłem, to podszedł do mnie Murzyn i pytał się, czy marihuanę chce, ale ja jestem Bożym dzieckiem i mówię, że nie robię takich rzeczy.
No. Aha.
No. Paliłeś marihuanę kiedyś?
Nie.
No to dobrze, bardzo dobrze.
O! Piecze kurwa, piecze!
No to nie żryj tego, chłopie. Co ty? Ile ty masz lat? Który ty jesteś rocznik? dziewięć osiem, nie? Czy dziewięć dziewięć?
dziewięć osiem.
dziewięć osiem. To wiesz, że jesteś rok młodszy ode mnie?